W Fortnite posiadamy naprawdę strasznie dużo błędów. Niektóre są kompletnie bezużyteczne, niektóre dają nam przewagę w grze, a niektóre nawet dają nam darmowe skiny. Dlatego w dzisiejszym odcinku przetestujemy parę z tych błędów, które możemy znaleźć w Fortnite rozdziale szóstym i zobaczymy, czy faktycznie one działają. I radzę wam nie pokazywać tego filmu Epicowi, bo naprawdę będzie grubo. Siemaneczko, z tej strony Siguś i witam was, widzę, w kolejnym odcinku na tym kanale, a w dzisiejszym filmie przetestujemy sobie błędy, które możemy znaleźć w Fortnite. Dokładnie tak, w Fortnite mamy naprawdę strasznie dużo błędów, no i dzisiaj sprawdzimy część z nich. No i nie pokazujcie tego filmu Epicowi, bo na pewno byśmy mieli kłopoty. Także na samym starcie strzelcie tutaj łapeczkę do góry, nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału oraz słuchajcie, wpiszcie kod Sigusiek w sklepie Fortnite. Będzie mi naprawdę strasznie miło, jeśli to zrobicie. No i widzowie, przy okazji właśnie teraz na ekranie wyświetla wam się zwycięzca tysiąca fałdolców z poprzedniego filmu. Także gratuluję ci, odezwij się do mnie na Discordzie. A ja myślę, że już więcej nie przedłużamy i przechodzimy wprost do gierek, gdzie właśnie przetestujemy wszystkie błędy, jakie udało mi się znaleźć w Fortnite. Także ja klikam sobie graj, no i lecimy wprost do mapy. Także mam nadzieję, że wszystkie błędy będą działać. No i słuchajcie, już jestem w naszym Battlebusie. No i słuchajcie, musimy polecieć na początku na korniszony Kappa Kappa, ponieważ jest to taka w sumie nowa miejscówka z tą właśnie fabryką korniszonów. No i słuchajcie, ten błąd będzie polegał na tym, że możemy być niewidzialni w trakcie gry. Dokładnie tak, no może nie do końca niewidzialni, ale pokażę wam spocika, dzięki któremu nikt was nigdy nie znajdzie. Jak będziecie robić jakiegoś hide and seeka właśnie na tej miejscówce, no to jak najbardziej możecie ten sposób wykorzystać. Także lecimy na te korniszony, już wam pokazuję w ogóle, na czym to polega, gdzie się trzeba schować, co trzeba zrobić. Także oglądajcie, bo naprawdę myślę, że wam może się to przydać. E, także sobie już to powolutku dolatujemy. No i słuchajcie, naszym zadaniem jest wejść na tą właśnie budkę, gdzie jest taki wielki korniszon na niej. E, właśnie widzicie, taka beczułka jest jakby słoik, o, bardziej słoik z korniszonami. Także lecimy sobie właśnie na niego. No i już wam pokazuję w ogóle na o co tu, o co tu chodzi. Dobra, także zobaczcie, jesteśmy na miejscówce Kappa Kappa korniszony. No i tutaj mamy wielkiego korniszona oraz pod nim mamy słoik z korniszonami. I naszym jedynym zadaniem to jest, słuchajcie, wskoczyć właśnie na to coś, właśnie na ten napis musimy wskoczyć i musimy wskoczyć na y, właśnie tutaj, musimy wskoczyć na ten słoik. No i tutaj podobno możemy się zmantlować, także słuchajcie, mantlujemy się i zobaczcie, że normalnie możemy tutaj sobie wejść i teraz wejdzie w nas korniszon, wejdziemy w korniszona i zobaczcie, że normalnie Możemy być w korniszonie. Niestety chyba to jest błąd wizualny. O Jezus! Dobra, żyję. E, no ale widzowie, no niestety ten korniszon się obraca. Nie wiem, czy da się jakoś zrobić, żeby się nie obracał. No ale chociaż przez chwilę możecie się w nim faktycznie schować. Tu jest, Fortnite dobiera to, że tu jest dół korniszona, a tam jest góra korniszona, a on ciągle się obraca. Także możemy sobie tutaj wejść. No i zobaczcie, że no kurczę, ten parkour Fortnite mnie doprowadzi do szału. Czekajcie, jeszcze raz tam wejdziemy. Wchodzimy na korniszona, man... No nie! Dobra, wchodzimy na, wchodzimy na napis, wchodzimy na słoik, mantlujemy się tutaj do góry. Dobra, zmantlowałem się, teraz zejdziemy sobie niżej troszeczkę. I zobaczcie, że normalnie można być w korniszonie. Niestety z tego co widzę, no to byśmy, nie wiem, czy musieli jakoś przechodzić właśnie z korniszona na korniszon. No ale zobaczcie, że możemy wejść w tego korniszona po prostu i wtedy nas nie widać. Także błąd myślę, że damy sobie jako zaliczony. No faktycznie ten korniszon jest prze, jakby wiecie, można przechodzić przez niego. Także pierwszy błąd działa, no i lecimy od razu do kolejnego błędu, bo nie ma co nad tym korniszonem tak długo siedzieć. No i słuchajcie, kolejny błąd pozwoli nam niszczyć bossy w ogóle nie tracąc H P. I jak możemy to zrobić? Już wam pokazuję. Potrzebujemy na początku samochodzik, właśnie taki na przykład jak ja do niego wsiadłem. Chociaż może to być jakakolwiek furka, więc tutaj możecie sobie właśnie wybierać co chcecie. W ogóle tam się Godzilla zrespiła, kurde, co jest grane. No ale zobaczcie, że tutaj mamy już jakiegoś bosika. Jak widzicie, mamy bossa, no i jak go zabić, słuchajcie, żebyśmy nie dostali żadnych obrażeń. Jest to bardzo proste, ponieważ po prostu gdy wjeżdżamy w bossa, to zadajemy mu obrażenia, ale gdy właśnie jakby zmienimy miejscówkę, czyli przesiądziemy się na fotel obok, to wtedy nie będzie ten boss agresywny w stosunku do nas. Także wjeżdżamy w tego bossa, zobaczcie, ja zmieniam teraz siedzenie i normalnie zadałem mu obrażenia, a jak widzicie nie atakuje mnie. Także możemy sobie właśnie w taki sposób pokonać tego bossika właśnie bez tracenia jakiegokolwiek e, H P. Myślę, że jest to spoko pomysł. E, niestety, no widzowie, no jak widzicie, bardzo mało mu zadaje tych obrażeń. No ale jak ktoś chce właśnie bossa pokonać i na przykład ma mało H P, to jak najbardziej tego sposobu może użyć. No ja nie będę, widzę, go zabijał już do końca, bo troszeczkę by mi to zajęło, jeśli jeszcze bym musiał z parę razy go uderzyć. No a myślę, że błąd jest jak najbardziej zaliczony. No nie atakuje nas, a faktycznie możemy mu zadawać obrażenia, także błąd jest zaliczony, błąd faktycznie działa, a my przechodzimy do następnego błędu. No i słuchajcie, odpaliłem kolejną gierkę, tym razem muszę niestety nie robić tego na customie, ponieważ na customie nie ma, słuchajcie, kanistrów. No ale słuchajcie, właśnie kolejny błąd jest w tym, że możemy wylecieć w kosmos i ten błąd działa już od Fortnite Remixu i powinien właśnie również teraz i działać, więc już wam pokazuję, w jaki sposób możecie wylecieć do kosmosu i możecie mieć fajną rotację, jeśli właśnie dobrze tego użyjecie. Także słuchajcie, lecimy sobie właśnie na ten wodospadek, ponieważ tutaj powinien być jakiś kanister. Lecimy tutaj od razu na wodospad, no i szukamy właśnie kanistru.
Oraz jakiejś pompki. Szukamy jakiejś pompki, bo musimy ten kanister wysadzić. Dobra, mam tutaj pompkę, ale kanister nie wiem, gdzie w ogóle mogę go tutaj szukać. O, słuchajcie, mamy, znalazłem, znalazłem, dobra. Udało się, także bierzemy sobie jeden, jeden nam jak najbardziej wystarczy. Weźmiemy sobie troszeczkę materiałów, bo przyda nam się leciutko zbudować. No i słuchajcie, już wam pokazuję, w jaki sposób możecie wylecieć do kosmosu. Może nie aż tak wysoko, no ale będzie naprawdę robiło to wrażenie. Także ja uzbieram sobie troszeczkę drewno, myślę, że tyle starczy drewna. No i wracamy sobie właśnie, no obojętnie w którym miejscu to zrobicie, no ale ja chcę wam pokazać na przykładzie właśnie tego czegoś, żebyśmy mieli większy czas reakcji. Także wchodzimy sobie tutaj, słuchajcie, stawiamy podłogę, rzucamy później kanister, wystarczy, że go upuścimy, więc ja go sobie upuszczam, zobaczcie, on się w ogóle zakręcił. Edytujemy sobie to, żeby on znowu się zakręcił, e, później wchodzimy na niego, słuchajcie, możemy to zniszczyć, no i teraz pompą strzelamy w ten kanister i nie wyszło mi, nieważne, tego nie było. Nie trafiłem w kanister. Dobra, <laughs> jeszcze raz, jeszcze raz próbuję i teraz, teraz wyjdzie, teraz wyjdzie. Dobra, widzowie, robimy podejście numer dwa. Tym razem powinno nam się udać. Już wiem, gdzie są właśnie te kanistry, wiem, gdzie jest pompa, znaczy pompa to się losowo akurat respi. No ale wiemy, gdzie wszystko powinno być, także lądujemy sobie tutaj, no i jeszcze raz buduję całą platformę. Oj, mamy tutaj jakiegoś przeciwnika, to mi się bardzo nie podoba. Dobra, dostał. Oj, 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 bardzo mi się to nie podoba, widzowie. Ale słuchajcie, zniszczymy go, zniszczymy go, zniszczymy go. Mamy go na blisko. Luźna ręka. Bam! Widzieliście, jak dostał? On tutaj jest, on tutaj jest. Luźna ręka, widzowie, i zobaczcie, jak to chodzi. No teraz to jest w ogóle, teraz to jest klasa. Dobra, jego rzeczy spadły, ale mam pompkę i teraz muszę wejść sobie tam wyżej. Lecimy po naszych czerwonych małych kolegów. Oczywiście, że są, czekali na nas. No i słuchajcie, bierzemy jeden kanister. Niestety znowu muszę zebrać jakieś materiały. Myślę, że drewno będzie do tego najlepsze. Dobra, mamy już drewienko, myślę, że tyle wystarczy, nawet cztery budowle, myślę, że jak najbardziej. Słuchajcie, budujemy się jeszcze raz. E, właśnie myślę, że na tą... O Jezu, co ja zrobiłem? Myślę, że na tą odległość właśnie rzucamy nasz kanister, sobie właśnie go upuścimy. E, jak widzicie, pięknie leży. Tutaj edytujemy teraz, żeby się zakręcił. E, stajemy na nim, e, niszczymy naszą właśnie platformę. No i strzelamy pompą w niego i słuchajcie, zobaczcie, co jest! Ej, nie gadaj, że ja trafię jeszcze na wyspę startową. Faktycznie wywaliło nas w kosmos i to wywaliło nas aż tak bardzo, że nas zabiła bariera po prostu. Co jest grane? Zobaczcie, że w ogóle ukończyliśmy zadanie Godzilli. Pokonaj dystans będąc w powietrzu. Także jest to fajny sposób w ogóle na to zadanie. No ale wywaliło nas aż tak bardzo w górę, że w końcu Fortnite postanowił nas wyeliminować. Mogliśmy dolecieć nawet na wyspę startową, także ten błąd również działa. Jestem aż pod wrażeniem, jak bardzo on działa. Także już trzeci błąd i trzeci błąd, widzowie, działa. A my wychodzimy i przechodzimy do następnego błędu. Słuchajcie, widzowie, Następnym błędem jest to, że możemy pokonać bossa Shoguna w dosłownie bardzo prosty sposób. W ogóle King Kong nam uciekł, co jest grane. Słuchajcie, możemy pokonać Shoguna w bardzo łatwy sposób. Pokażę wam tajemną technikę, której nie możecie nikomu pokazywać. No ale słuchajcie, to musi najpierw się zrespić ta wyspa latająca, żebyśmy w ogóle tego bossa znaleźli. Także słuchajcie, no ja sobie troszeczkę y, właśnie pozbieram jakiś broni, no i poczekam, aż ta wyspa się zrespi, bo wtedy dopiero będę mógł wam pokazać ten błąd. Także widzimy się za chwilkę, jak ja już się uzbroję, no i ta wyspa się pojawi. W ogóle widzowie, jak już czekamy na tę wyspę, to możecie na przykład w tym czasie napisać w komentarzu, czy wiedzieliście o którymś z tych błędów, bo słuchajcie, ja wiedziałem tylko o kanistrze, a reszta to jest dla mnie naprawdę duże zaskoczenie. No i słuchajcie, ja testuję te błędy od razu przy was na odcinku, także macie moją pierwszą reakcję, czy to w ogóle działa. No i zobaczymy teraz, czy z tym Shogunem faktycznie również to działa, bo słuchajcie, ten błąd jest na tyle pomocny, że jeśli będzie on działał, to ja będę to wykorzystywał chyba w każdej grze. Także no niestety jeszcze troszeczkę musimy poczekać na tę wyspę, no ale oczywiście no wy to zobaczycie, jak już ta wyspa się pojawi. Dobra, słuchajcie, w końcu, w końcu zrespiła się wyspa, dokładnie tutaj się pojawi. Czekałem naprawdę strasznie długo, zobaczcie, że już, że już jest końcówka gry, no ale w końcu ta wyspa się pojawiła, także lecimy sobie do niej właśnie szybciutko, no i już wam pokazuję, jak ten błąd wygląda, no i mam nadzieję, że on będzie działać, no bo słuchajcie, jak czekałem tyle czasu, a błąd nie będzie działał, no to naprawdę słabo, albo jak zrobię coś źle, to będę naprawdę wściekły. No ale dobra, wyspa się pojawiła, także ja sobie gdzieś tutaj podskoczę, yy, wskakujemy tutaj. No i słuchajcie, teraz musimy właśnie podlecieć na tą prawą maczugę. Lecimy na prawą maczugę, musimy tutaj właśnie wylądować. Wylądujemy sobie spokojnie. No i słuchajcie, strzelam sobie w Shoguna. Strzelam sobie w Shoguna. Tutaj on właśnie zdaszuje w naszą stronę. Zobaczcie, właśnie robi dasza w naszą stronę. Później przeteleportuje się właśnie o tutaj. No i słuchajcie, strzeli w nas tym czymś. Tylko właśnie potrzebujemy chyba katany, bo albo będzie działał dalej. Dobra, on się ogólnie w tym miejscu zamrozi, widzowie, i on już się z tego miejsca nie ruszy. Także, e, no, jak widzicie, no niestety to nie zadziałało teraz, bo po prostu no, zniszczył mi katanę, znaczy zniszczył mi maczugę. Ale widzowie, musicie mi zaufać, że jeśli staniecie na tej maczudze e, i na przykład on strzeli w was tymi ognistymi, to po prostu musicie na przykład kataną podskoczyć trochę wyżej, żeby wyminąć te właśnie ogniste czaszki i jeśli wszystko dobrze zrobicie, no to on właśnie na tym daszku będzie ciągle stał, zamrożony. Niestety mi to nie wyszło i jestem bardzo zły, bo słuchajcie, czekałem naprawdę długo. E, no ale ogólnie błąd działa, no muszę wam powiedzieć, że błąd działa, e, tylko no niestety No ja nie miałem katany, nie miałem katany, nie miałem jak się właśnie obronić przed tym atakiem, no i ten atak zniszczył mi tą e, maczugę, także jeszcze tutaj właśnie może go dobijemy do końca, chyba że on mnie zabije, bo wtedy będzie przypał. Dobra, no udało mi się go zabić, no widzowie, no niestety nie udało mi się wam pokazać, jak ten błąd dokładnie działa, ale wiem, że jest on prawdziwy, także lecicie sobie na maczugę, która jest do góry, najbardziej wysunięta właśnie do tego portalu, strzelacie w tego szoguna, on się teleportuje właśnie na ten domek, e, tego domku już nie ma niestety, no ale teleportuje się na ten domek, no i właśnie na przykład unikacie tych jego właśnie kuli e, ognistych kataną, że sobie podskakujecie troszeczkę wyżej, no i on wtedy z tego miejsca się po prostu nie ruszy, także ten błąd niestety nie udało mi się go wykonać, no ale ogólnie on działa, także ten błąd jak najbardziej również zaliczamy, no i wychodzimy z gierki. No i widzowie, ostatnia rzecz, którą wam pokażę w tym odcinku i słuchajcie, nie jest to do końca błąd, a bardziej taka jakby miejscówka tajemna i słuchajcie, ona się znajduje na zalanych żabach, także lecimy sobie na zalane żaby i pokażę wam taką miejscówkę, gdzie będziecie mieli naprawdę, ale to mnóstwo lutu. I bardzo dużo osób nie wie o tej miejscówce, także możecie tam polecieć i nawet nie musicie się przejmować, że ktoś już ją zajął. Dobra, słuchajcie, mamy naszą miejscówkę, mamy tutaj właśnie ten wodospad żaby, no i obok niego mamy właśnie oto taką szparę. No i zobaczcie, że możemy właśnie sobie y, przez nią przejść, a dokładniej nie możemy, słuchajcie, y, bo po prostu nasza postać się nie mieści, ale spokojnie jest na to sposób, a dokładniej jest to po prostu maska Omni, także musimy tą maskę y, Omni sobie znaleźć. Nie wiem, czy to będzie takie łatwe, ale ja do was zaraz wrócę, jak tą maskę sobie znajdziemy. Dobra, w końcu po naprawdę strasznie długim czasie szukania tej maski przyszedłem tutaj z maską, no i słuchajcie, przetestujemy, czy faktycznie tam jest ten sekretny pokój. Także podchodzimy sobie do tej dziury, no i słuchajcie, przerzucamy naszą maskę. Bez maski tego nie zrobicie, także słuchajcie, jest to totalnie sekretna kryjówka. Także przerzucamy sobie tutaj maskę, klikamy prawy, tepamy się, no i słuchajcie, mamy pokój, mamy pokój, mamy tutaj skrzynkę, możemy sobie ją otworzyć, e, mamy tutaj beczułki, no i powiecie, no bardzo średni ten pokój, no co ty nam pokazujesz? No ale słuchajcie widzowie, spokojnie, niszczymy po prostu ten kamień z tą żabą medytującą, e, niszczymy sobie ten kamień i zobaczcie, co nam się tutaj otwiera. Mamy taką specjalną skrzynię, mamy właśnie tutaj kolejną taką specjalną skrzynię, mamy dwie niebieskie skrzynie, mamy strasznie dużo slerpa, no i jeszcze mamy kibelek, żeby uciec, także słuchajcie, otwieramy sobie te wszystkie rzeczy, no i zobaczcie, że faktycznie ta miejscówka istnieje i możemy do niej dostać się tylko i wyłącznie maską Omni, która w ogóle, maską Oni, przepraszam, która w ogóle nam tutaj wypadła. Także zobaczcie, że z takiego pokoiku mamy naprawdę strasznie dużo rzeczy. Ja jeszcze tutaj właśnie rozwalę to. Tyle lutu dostaliśmy z tego jednego pokoju, także myślę, że naprawdę się opłaca, jeśli dostaniecie tę maskę, to po prostu idźcie na zalane żaby, bo tutaj czeka na was mnóstwo skarbów. Także jeszcze Sobie przetestujemy po prostu, gdzie ten kibel prowadzi, bo sam nie mam pojęcia. I ten kibel obok zalanych żab. Okej, dobra, także słuchajcie, no jak widzicie, mamy sekretną miejscówkę, do której można tylko za pomocą maski się dostać. Także ten błąd, a raczej protip, myślę, że również jest zaliczony. No i jak widzieliście w odcinku, przetestowaliśmy chyba cztery czy pięć błędów i wszystkie z nich działały. Także myślę, że jest to naprawdę dobry wynik. No i te wszystkie błędy oczywiście możecie używać, ale słuchajcie, odpowiedzialnie. Oczywiście ja nie zachęcam do tego, żebyście ich używali, żeby nie było. No ale takie błędy istnieją w Fortnite i każdy może sobie taki błąd wykonać. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeśli tak było, to stawcie tutaj łapeczkę w górę, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału oraz słuchajcie, tak jak wam mówiłem na samym początku, wpiszcie kod Sigusiek w sklepie Fortnite. E, właśnie o w tym miejscu wpiszcie kod Sigusiek, będzie mi naprawdę strasznie miło, jeśli to zrobicie. No a ja się z wami, widzowie, żegnam. Do zobaczenia w następnych filmach i cześć!